Zapraszam Was w podróż do Konina, by poznać niezwykłą osobę w stworzonym przez nią niezwykłym miejscu. Centrum Naturalnej Regeneracji.
Mogę Cię zaprosić do ośrodka? W moim centrum znajdują się trzy urządzenia. Jest komora hiperbaryczna. Pod ciśnieniem ona dotlenia nasz organizm, każdą komórkę. Powoduje, że ten tlen dostarczany jest do każdej komórki w organizmie. I jeżeli mamy dotlenione komórki, to one wtedy zaczynają zdrowieć. Namnażane są ośmiokrotnie, w tej akurat, którą mam, komórki macierzyste. Jeżeli komórki macierzyste namnaża, no to my jesteśmy młodsi. Nasze komórki macierzyste są najważniejsze. Często korzystają sportowcy z komory hiperbarycznej też.
Mhm.
Wzmacnia organizm. Jak ci wzmocni organizm, to ten człowiek lżej zniesie ten wysiłek fizyczny, dłużej.
Mhm. Dłużej po prostu będzie znosił wysiłek fizyczny.
Oczywiście, oczywiście. Po covidzie bardzo dobrze wzmacnia organizm. Także warto, naprawdę warto z tego korzystać.
Mhm.
I to jest naturalne. Dostarcza po prostu tlenu. Dla ludzi po wylewach również poprawia koncentrację, poprawia pamięć. No, szybciej, wiesz, doprowadza tego człowieka do tego stanu sprzed choroby, nie? No, czy to nie jest wspaniałe?
Mhm.
Ważne jest to, że ta komora leczy stopy cukrzycowe i nie tylko. Jakieś rany, które się sączą, jakieś rany pooperacyjne, nie chcące się goić. Natomiast następnym urządzeniem, które mam tutaj, jest kapsuła floatingowa.
No.
Jest znane już, a zwłaszcza młodszym ludziom, studentom, którzy się interesują takimi rzeczami.
Tak.
To jest roztwór wody z solą Epsom w 60%.
Mhm.
Ja uwielbiam po prostu tę kapsułę, dlatego że jak się do niej wchodzi, to się człowiek kładzie na tej wodzie i leży na wierzchu.
To tak jak w Morzu Martwym.
Dokładnie tak. Temperatura wody jest jak temperatura naszego ciała. I teraz wyobraź sobie, że położysz się, masz wrażenie, przynajmniej ja takie miałam, za każdym razem jak się kładę, to jakbym lewitowała. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, na przykład no, jest przepracowany, ma za dużo na głowie, taki kociokwik nieraz w tej głowie jest tak, wiesz, myśl goni myśl, nie? No to kładzie się w tej wodzie, zamyka się w tej kapsule i odcina się od bodźców zewnętrznych. I słuchaj, magnez i siarka robią swoje. Kapsuła floatingowa wzmacnia odporność i poprawia też koncentrację i pamięć. Magnez jest trudno przyswajalny przez nasz organizm, nie? A najlepiej się wchłania przez ciało. Dlaczego ludzie robią sobie mgiełki magnezowe i albo na przykład sól Epsom wlewają do miseczki i nogi moczą.
Tak.
No to tutaj to przez całe ciało leżysz w tej soli Epsom. Nie dosyć, że masz odprężenie, relaks, to na dodatek jeszcze się leczysz. Jeżeli masz jakieś problemy z atopowym zapaleniem skóry, łuszczycę, czy jakieś egzemy, czy jakieś no, różne dziwne rzeczy, to ta siarka, wnikając do tego organizmu, po prostu działa w taki sposób, że leczy, że naprawia ten nasz organizm, poprawia stan skóry. Mało tego, magnez z kolei relaksuje. I w nas jest taki spokój, taka radość, taka cisza. No czy to nie jest wspaniałe? Przecież my o to chodzi, tak? My nie musimy ciągle, wiesz, w tym stresie codziennie być i tak dalej. Na godzinę wchodzimy do kapsuły floatingowej i wychodzimy jak nowonarodzeni. Sauna ganbanyoku to jest sauna japońska. Ten stół, na którym się człowiek kładzie, to jest podwójny stół, także tu mogą dwie osoby być. To jest krzemionka wulkaniczna, która pod wpływem temperatury emituje promienie infrared. To są promienie lecznicze. Ta sauna jest 3 razy mocniejsza niż sauna tradycyjna, ponieważ 3 razy szybciej nie wyrzuca toksyny z organizmu. Metale ciężkie. Ktoś ma reumatyzm, to żeby sobie ulżyć, to na reumatyczne zapalenie stawów. No nie ma nic lepszego. Likwiduje celulit. Od 800 do 1200 kilokalorii spalamy. Leżąc sobie na stole i relaksując się, słuchając spokojnej muzyki. No wyobrażacie sobie to? Przecież to jest coś wspaniałego. No ja też tak chcę.
No
Lepiej pracują jelita, a więc my tym samym nie potrzebujemy tyle jeść. Promienie infrared, które emituje ta krzemionka wulkaniczna, one wnikają od 3 do 5 centymetrów w głąb ciała.
I dlatego też między innymi są takie korzystne. Dlatego tak wyrzucają te toksyny. Leżysz i ten pot oczywiście się pojawia, ale nie od razu, tylko po jakimś czasie. A najlepsze jest to, że ten pot nazywany jest mgiełką. Ta mgiełka powoduje, że twoja skóra jest naturalnie nawilżona. I po takiej saunie nie należy się minimum 2-3 godziny kąpać. Ktoś ma migreny, to wspaniale działa też na migreny. Ale tak samo na bóle migrenowe dobrze działa kapsuła floatingowa. To są urządzenia, które całkowicie naturalne, odnawiają, odmładzają, regenerują nasze organizmy, kochani. Jak ja się dowiedziałam, że takie urządzenia istnieją, to mnie też po prostu aż zaszokowało. Mówię, Boże, to są i ludzie z tego nie korzystają, a może korzystają, a może mogłabym coś zrobić dla tych ludzi, właśnie otworzyć coś, z czego mogliby korzystać, co mogłoby wspomóc ich leczenie. Zawsze się zastanawiałam właśnie, jak zrobić, jak pomóc sobie, innym, żeby niekoniecznie ciągle te tabletki brać, tą chemią się leczyć, no przecież ileż to można, tak? Ileż ten nasz organizm może wytrzymać? Jeżeli my się skupiamy na czymś, to my to wzmacniamy. Więc ja się skupiam na moich marzeniach. I chcę na tym, czego ja chcę, a ja chcę pięknych rzeczy.
Na tym, czego ty chcesz.
Na tym się skupiam i to się realizuje. Ja miałam do wyboru, wiesz, albo zostać tam w tych Niemczech, albo wrócić do Polski i tutaj coś robić. Ja w pewnym momencie stwierdziłam, że jak gdyby moje życie stanęło w miejscu i przelatuje mi między palcami, bo ja tam cały czas jestem z tymi ludźmi i tak naprawdę nie, gdzie ja jestem w tym wszystkim, nie? I to spowodowało, że ja zaczęłam się zastanawiać i zadałam sobie pytanie, co chcesz robić? Ja wiedziałam, że ja chcę robić coś, co pomogłoby też ludziom. Nie tylko mi, że ja muszę mieć z tego frajdę, ja muszę mieć z tego radość. A ponieważ, wiesz, nasze zdrowie interesowało mnie już od dosyć dawna. Ja się interesowałam wcześniej, wiesz, właśnie dlaczego my chorujemy, wiesz, doszłam później do tego, że to jedzenie, wiesz, że stres i tak dalej. I to spowodowało, i w ogóle, że na przykład ludzie, wiesz, ja będąc z tymi chorymi, z tymi starszymi ludźmi, ja widziałam, ile oni chemii biorą, nie? Tych tabletek, wiesz, i w ogóle.
I ja stwierdziłam, nie, to jest niemożliwe. Przecież ta jedna kobieta, u której byłam, to ona około 20 tabletek brała dziennie. Tak. No przecież nie wszystkie lekarstwa ze sobą współgrają, nie?
Współgrają. Mhm.
Jedne są jak gdyby no, przeciwnikami.
Jedne drugie wykluczają bardzo często.
Dokładnie. Bardzo często. I teraz poza tym, wiesz, no chemia, która nie jest naturalna dla naszego organizmu, ona gdzieś tam się odkłada. To są rzeczy, które powodują później jakieś tam skutki uboczne. To jest w ogóle droga donikąd, nie?
Mhm, mhm.
Więc stwierdziłam, że coś w jakiś inny sposób trzeba by pomyśleć. Zastanawiałam się, co zrobić, nie? Żeby to było ze mną w 100%, bo ja wiem, że ja się nie nadaję, ja nie mogę robić czegoś, co nie jest ze mną w zgodzie, tak.
Mhm. W zgodzie. Mhm.
Brałam udział w jakichś warsztatach i po tych warsztatach tam była medytacja też, nie? Takiego otwarcia się. Otwarcia się na ten przypływ. I wyobraź sobie, że po tej medytacji, nie wiem, ja zaczęłam coś tam w internecie szukać, nie? I nagle zobaczyłam tę komorę hiperbaryczną i od komory się zaczęło.
Mhm.
Zaczęłam o niej czytać i mówię, kurczę, to jest dobre, nie? To jest rewelacyjne, to może pomóc ludziom. Jakie znaczenie dla organizmu, dla naszego życia, wiesz, i dla naszego zdrowia, nie?
Mhm. Tak.
Więc i tak pomyślałam sobie, dobra, to mogłoby być, bo to akurat, wiesz, jak im więcej czytałam, tym bardziej byłam przekonana.
Mhm.
I zobacz, co się stało. Jak ja postanowiłam już, zdecydowałam, że ja dobrze otwieram gabinet z komorą hiperbaryczną, to okazało się, że na swojej drodze potrzebowałam biznesplanu, takie tam różne rzeczy, żeby zdobyć pieniądze, środki na to. To wyobraź sobie, że na mojej drodze stanęła osoba, która nie dosyć, że ten biznes, znalazła się do tego biznesplanu, ale się okazało, że ona pokierowała mnie, że słuchaj, a weź jeszcze, poczytaj sobie o kapsule floatingowej, poczytaj sobie o saunie japońskiej. Kurczę, no co ona mi mówi, nie? Ale wiesz, no zaczęłam czytać. No i się okazało, że to w zasadzie jak gdyby no jest współgra ze sobą, te trzy urządzenia. No mówię, ja dziękuję, no przecież to faktycznie to ma sens.
Mhm.
Jedno drugiemu nie przeczy, a wręcz odwrotnie, one się uzupełniają, nie?
Mhm.
I rzeczywiście to są naturalne metody leczenia. Ja do niej pojechałam, bo ona ma w Żywcu swój gabinet. Ona właśnie te urządzenia ma, bo ona zaczynała z samą komorą i ona wie doskonale, jak to szło. Ona mówi, słuchaj, przyjedź do mnie, zobacz i tak dalej. I ja tam pojechałam, zobaczyłam.
Mhm.
Bardzo mi się spodobało. No i stwierdziłam, że tak, to może być, to może ludziom pomóc, to ja będę też w 100% w zgodzie z sobą. Ja jestem po prostu szczęśliwa, że ja to mam.
I teraz trzeba poczekać i za chwilę sprawdzić, czy jest pH dobre. Jest odpowiednie pH.
Mhm.
No tu też się mieści w normie.
Super. Super.
Czyli spokojnie można do kapsuły wchodzić.
Pięknie.
Ale przyjemna woda. Taka aksamitna, miękka. <laughs> Przyjemnie jest tak unosić się na wodzie. <laughs>
Dalej. Od momentu tej myśli, to ja już, ponieważ ja wiedziałam, że to jest to, no to teraz dobra, to ja już wiem, że to teraz muszę znaleźć drogę, która doprowadzi mnie do realizacji tego. Lokal, ten lokal ponad rok tutaj stał nieużywany, nieużytkowany.
Nieużytkowany.
I nagle, i byli tu ludzie, którzy chcieli ten lokal wynająć, ale pan nie kazał, nie chciał, no nie chciał.
Mhm.
I ja <laughs> nagle przyjechałam i ja spojrzałam na ten lokal, obejrzałam go, kurczę, fajny, on by mi się przydał, ja tu będę. No i pan podpisał ze mną umowę. No po prostu, <laughs> mówię wam, wszystko tak fajnie po kolei się układa, że nawet ten remont, który musiałam tutaj zrobić, nie? To znaleźli się fachowcy, zrobili mi to. No wszystko poszło po prostu jak z płatka. Coś wspaniałego. Znalazłam cudowny, wspaniały lokal. I na dodatek właściciel tego lokalu jest po prostu wspaniałym człowiekiem, który też mi tu pomaga. W moim życiu to już było tyle zmian, że jak gdyby dla mnie to nie była nowość, ja się zmian nie boję.
Ulotki zawierają niezbędne informacje dotyczące urządzeń i usług Centrum Naturalnej Regeneracji. A jeżeli chcesz sprawić przyjemność rodzinie bądź przyjaciołom, znakomitym prezentem może być voucher na dowolne urządzenie. Centrum Naturalnej Regeneracji mieszczące się w Koninie otwarte jest od poniedziałku do piątku od godziny 12 do 20.
Całą moc mamy w sobie.
Mamy w sobie. My nie wykorzystujemy tej mocy. Mało tego, ludzie nie wiedzą o tym, że mają taką moc. Nie wiedzą. A naprawdę mamy wszelkie możliwości i powinniśmy z niej korzystać. Jak coś chcemy, to po prostu realizujmy to, róbmy wszystko, żeby było. To jest takie proste, ale jednocześnie takie trudne, nie?
W każdym oddechu.
Jeżeli my w ten sposób będziemy podchodzić, to będzie się wszystko realizować to, co chcemy, nie?
Mhm.
No i tyle. <laughs>